Dany jest trójkąt A B C o bokach B C to jest A, A C to B i A B ma długość C. Uzasadnij, że dwusieczna kąta A C B dzieli bok A B na odcinki odpowiednio A C przez A plus A B i B C przez A plus B. Spójrzcie na rysunek pomocniczy, czyli mam trójkąt A B C i teraz sprawdźmy, czy mamy B C to A, A C to B i A B ma oznaczenie C. I mamy uzasadnienie, że dwusieczna kąta A C B, A C B dzieli bok A B na takie dwa odcinki, czyli ja sobie oznaczyłam je przez X Y. I teraz na mocy twierdzenia o dwusiecznej kąta mam, że x przez y jest równe a przez b. Czyli z twierdzenia o dwusiecznej kąta mamy, że x przez y to jest a przez b. Ja szukam x, y, natomiast wiem, że x plus y daje c. Dostaję też, że x plus y to jest c. Z tego, moi drodzy, wiecie, co bym zrobiła? Zrobię razy y i wyznaczę sobie, że x to jest A B Y. I teraz to wstawię tutaj. Dostaję A, B razy Y, dodać Y równa się C. Wyłączę Y przed nawias. I zanim podzielę przez to, co stoi przy niewiadomej, bo już będę miała, to wiecie co, zrobię sobie i tutaj sprowadzę do wspólnego mianownika, to jest B. Tu jest jedynka, to jest jakby B przez B. O. I podzielę przez A plus B przez B. Dostaję, że Y równa się, pamiętajcie, że dzielenie to mnożenie przez odwrotność. I mam, tak, jest. I x to jest A razy B i razy Y. Tutaj B mi się skrócą. Co należało dowieść. Natomiast nie byłoby tak szybko, gdyby nie twierdzenie o dwusiecznej kąta.